Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marzena Staniek i przygotowałam dzisiaj dla Was zabawę logorytmiczną z listkami. Najpierw musicie sobie przygotować dwa listki. Mogą być to duże bądź też małe listki, takie jakie znajdziecie. Następnie dzieci siadają na obwodzie koła, trzymają w rączkach te dwa listki i wraz z recytacją króciutkiej rymowanki, którą będziemy wykonywać do muzyki klasycznej, wykonujemy różne czynności. Oczywiście nie zapomnijcie zerknąć na mojego bloga, tam będzie można sobie tą właśnie muzykę do tej zabawy pobrać. A teraz popatrzcie, jak tą zabawę należy wykonać razem z muzyką. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Wiruje, wiruje sobie tu. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Leci listek, leci listek, szu, szu, szu. Wiruje, wiruje sobie tu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Wirują, wirują sobie tu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Lecą listki, lecą listki, szu, szu, szu. Wirują, wirują sobie tu. Zabawa jest bardzo prościutka, zatem zachęcam do jej wykonania. Będzie to taki ładny, jesienny, muzyczny akcent podczas Waszych zajęć dydaktycznych. Zatem do zobaczenia. Pa!